Czyli nawijarka doczekała się swojego programu. Tutaj wybieramy port. No jest tylko COM3, więc robimy połącz. To jest połączenie tutaj z tym pięknym Arduino. No i wybieramy sobie tak, prędkość nawijania damy 360 na minutę. Prędkość posuwu trzeba przekalkulować, bo to jest, jeżeli jest 360 na minutę, no to to jest 6 na sekundę. No i 6 na sekundę razy grubość drutu 0,16, no to jest około milimetra na sekundę posuw. Soft start jest nieaktywny, to chodzi o to, żeby się rozpędzało od pewnej prędkości od 0 do maksimum, żeby nie szarpało drutu. Liczba zwojów damy 50 i długość posuwu sobie też przeliczamy, że to jest wobec tego 50 razy 0,16, czyli 8. No i to są wartości stałe, liczba kroków stepera posuwu na 5 setek 1 i liczba kroków stepera nawijającego na jeden obrót 200. To wynika tutaj z konstrukcji mechanicznej tej nawijarki. No i teraz cóż, możemy nacisnąć zatem start. No i tam zaczyna nam pozycjonować ten stolik, tą prowadnicę osi X. Tutaj jest jeszcze niepodłączona krańcówka. Ja nacisnę tą krańcówkę i zacznie się proces nawijania. No i jak widać, ten hamulec reaguje w tej chwili już tylko na zmienny kształt szpuli, na którą nawijamy. Nie ma już żadnych tutaj szarpań związanych ze zmienną prędkością nawijania tej szpuli. No trochę może brzęczy, bo 360 na minutę to nie jest aż tak dużo. Gdyby tę prędkość troszkę zwiększyć, tak do 700, dźwięk byłby znacznie przyjemniejszy. No i koniec. No i mamy nawiniętą warstwę. No i tutaj jest o, liczba warstw 1, liczba nawiniętych zwojów 50. Koniec.